Potem jeszcze jest drugie pytanie od pana mecenasa Długiego. Dlaczego koronawirus nas nie połączył? Dlaczego wspólne zagrożenie nie jest ważniejsze niż bieżąca polityka?
Pan mecenas zwrócił uwagę rzeczywiście na taką chyba naszą, naszą polską cechę charakteru, że, że wydawało się też w historii kiedyś, po takich traumach narodowych, że one nas powinny łączyć. I może nawet przez jakieś tam parę dni przeżywaliśmy wspólnie te, te zbiorowe, bardzo trudne sytuacje, ale jednak później mamy więcej te, tego genu rywalizacji. No, to się oczywiście nałożyło pewnie na ten czas przedwyborczy, który, który nie, nie sprzyja takiemu refleksyjnemu podejściu, a bardziej tworzy atmosferę do, do rywalizacji. No, szkoda, bo pewnie o tym, mam nadzieję, powiemy, bo dzisiaj widać, że rządzący prą za wszelką cenę do przeprowadzenia wyborów takich czy innych, czy one będą korespondencyjne, czy faktyczne, to, to wybory teraz organizowane generują bardzo duże ryzyko dla zdrowia, życia obywateli i to powoduje bardzo silny konflikt.
Ale do tego chciałam potem przejść, do tematu wyborów, ale jeszcze mam do pana pytanie.
Jest nadzieja, jest nadzieja, ja myślę, że dla, dla wielu, tak nie chciałbym tylko zasiać takiej, takiego złego ziarna.
<laughs> Tak, dla...
Z wieloma osobami, jak rozmawiam, jak oni uważają, czy, czy wrócimy do takiego, do takich postaw bardzo konsumpcyjnych, szybkiego, szybkiego stylu życia, czy, czy nas nauczy coś ten koronawirus, żeby zwrócić uwagę chociażby na te nasze relacje, na ich jakość, na, na potrzebę większej życzliwości dla siebie nawzajem.
No, a to tyle zmienia w życiu.
I wielu, tak, bo, bo to jest, jak, jak to ktoś, zaufanie jeden do drugiego, to przekłada się na wiele dziedzin życia i przecież e, jeśli jest większe zaufanie, to też przedsiębiorcy um, mają do siebie większe zaufanie, nie potrzeba tylu poręczeń, te koszty transakcyjne relacji gospodarczych się zmniejszają, a taka atmosfera ciągłej wrogości, szukania wroga jeden w drugim, no przekłada się na, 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 na ogólną kondycję na, nas, Polaków, jako społeczeństwa obywatelskiego.
Właśnie życzliwość, tak. To jest... Oczywiście.
Także ja też spotykam takich ludzi, którzy uważają, że, że ten kryzys może być taką szansą dla takich ruchów. One są bardziej trochę elitarne, oddolne, że na, na przykład tworzyć takie lokalne sieci um, dostarcz, gospodarcze, dostarczania żywności, że, że będzie bardziej zwracać uwagę też na to, co jemy, na jakość żywności, na ekologiczne produkty, na takie nawet spółdzielnie, można powiedzieć, konsumenckie, takie kooperatywy spożywcze.
Tak, lokalne produkty. Bardzo fajny pomysł.
Mam nadzieję, że, że to wyzwoli jakąś, jakąś taką nową energię i że ludzie będą na to zwracać uwagę, ale oczywiście pewnie w przeważającej części wrócimy do takich konsumpcyjnego nastawienia. Ono jest dobre też dla gospodarki, bo jak się wydaje pieniądze, gospodarka się kręci, to, to przedsiębiorcy też mogą zatrudniać i jest prosperity.
Tak.
I, i mam nadzieję, że, że to nas czegoś nauczy, ale doświadczenia obecne nie są krzepiące.